Strike out for the beast of America. Lay down like a naked dead body. Keep it real for the people working overtime. They can't stay living off the government's dime. Strike out for the people of America. Strike out for the man next door.
Cześć, tu Mamba, gramy sobie dzisiaj dalej Bioshocka, czekajcie, poprawię sobie mikrofon. Już niedługo będę zamawiał ten nowy, więc myślę, że będzie spoko. O, jak mamy mało naboi. Mówiłem, że będzie odcinek specjalny po tamtym Bioshocku, ale niestety nie udało mi się go nagrać. Zobaczmy, co mamy zrobić. Ponieważ... No, znaczy no specjalny odcinek. Ponieważ... Automatic Commission, dobra. Steam wyłączył już tego darmowego Black Opsa 2, którego chciałem. O wy geje, no nie mam naboi.
Ammo, take it!
Oddawaj. Moving to cover! I tak zginiesz. A tego sobie tak ściągniemy. No.
That's all I have right now.
Jak biega skubany. Chodzę tu, bo nie mam czasu na ciebie, bo ja tu mówiłem o ważnej
Stop.
rzeczy. No. Gdzie jest jeszcze ten ze strzelbą? Tutaj. Weźmiemy sobie tą strzelbę. Tu się zmienia broń. I tak, to sobie przeładujemy. Jest przeładowany, nie trzeba. Ponieważ Steam wyłączył tego darmowego Black Opsa 2, co był przez weekend, a ja wróciłem późno z pracy po prostu, no i nie miałem już jak go nagrać. Niestety, ja chciałem sobie dorzucić tam jeden odcinek z Black Opsa 2. Mam życie, to... Tam jest tylko tu. Do serii postrzelajmy się po prostu, no. No ale cóż, niestety się nie udało.
I found some money.
Dawaj kasę.
Want it?
Chętnie przyjmę wszystko.
Much obliged.
Nie użyłem. Kruki bym chętnie sobie ulepszył, ale no. Macie coś? Nie macie nic do strzelby? Ja cię kręcę. Nie ulepszamy nic. Tu jest co? Kinetoskop. Nas nie interesuje. No to idziemy na górę. Tylko jeszcze tu. Pamiętam, że pozabijałem ludzi. Tu jest jedno.
I tu jeszcze jeden zginął, ale on zostawił po sobie tylko broń. Śmietniczek. A my idziemy dalej, okej. Chodź młoda. Jebnij guzik. Idziesz? No chodź. Będę na ciebie czekał nie wiadomo ile. Mi się nigdzie się nie śpieszy, widzę. Chcę uciec z wyspy.
So, looks like they call you the false shepherd.
And you the lamb.
Let's not call each other that.
Suits me.
O, co to?
How do you figure they'd know you'd be coming?
To herbata.
Either they've got a prophet on their side,
Taka słodka.
Har har.
or them that hired me also wrote the signs.
Why?
Got me.
A, tu. To, a, nie ma tu czegoś? A, nie ma niczego. No to lecimy. Najpierw to przeszukajmy. No właśnie. Widzicie, no, zapomnielibyśmy sobie. Tarcza, fuzja zdrowia. Zdrowie. Lecimy w zdrowie.
Nice.
Nice. True story, bro, nice. O, ile kasy. Nie da się tu wejść. O nie. Dobra. Już nic nie ma? Nic nie ma. Użyj konsoli. Opuszczamy obszar. Ciekawe, gdzie nas wywiezie.
You all right?
I want to see Paris. I want to see everything.
Everything.
It's up to you now. There's no one...
Wait, what is that? 40 north by 74 west. That's not Paris, that's New York.
How did you know that?
One thing I had in that tower was time, Mr. DeWitt. Time to study things like geography.
I owed money, and there's a fellow who... He offered to wipe away my debt in exchange for you. Come on.
Serio, gościu?
Come on. Everything's gonna be okay. Will you just turn around and talk to me and we can...
No masz ci los. No i co żeś narobił, gościu? Okazuje się, że panna nie jest głupia, a wolałbym nie wkurzać jej za bardzo. No, już ją wkurzyłeś i dostałeś kluczem przez twarz. Nie najlepiej się dla ciebie skończyło. Jak mnie mam. Cóż to za głosik był? Traf głodne kruki diabelskim pocałunkiem, by stworzyć zadanie płonące kruki. Wow, wow, wow. Jakie kombo tu można robić, nie wiedziałem. Pułapka wierzgającego konia. Ciekawe jak ona wygląda w sumie. Będziemy się zobaczyć zaraz. No ładuj się, ładuj się. No. Mówisz, masz.
A gdzie ona nas kieruje? Pewnie do Paryża? Jak myślicie? Zaraz się pewnie przekonamy. Oh shit. Ktoś nas namierzył. Uciekła mi. Już po raz trzeci będziemy musieli jej szukać. I zapewne nie ostatni. Się patrzysz, czarnuchu. Uderzył mnie. Fajny klimacik, strasznie mi się podoba. Znaczy, tak, że tak powiem, muzycznie. Nie lubię go. Któż to jest?
So you're this false shepherd we've been hearing so much about.
Yeah, that's me.
Caused a mess of trouble at the raffle.
You Fitzroy?
Nothing but.
I got no quarrel with you or your Vox Populi. This is my airship you're hanging me out of, and I got perilous need of it.
Really? 'Cause it sure looked like old Comstock's airship to me.
Listen, I ain't looking for a fight.
A ja szukam walki.
There's already a fight, DeWitt. Only question is, which side you on? Comstock is the god of the white man, the rich man, the pitiless man. But if you believe in common folk, then join the Vox.
Wojna ras. Kolorów.
If you believe in the righteous folk, then join the
Czegoś tam.
I just want my ship.
Vox. And the Vox shall give her to you. But first, you must help the Vox. Down in Finkton, there's a gunsmith who can supply weapons to our cause. Get our guns from him, and you shall have your ship back.
Serio? No dobra, przynajmniej nie poleciałem jakoś daleko. Nie gadajcie, że nie mam żadnej broni. No już myślałem.
Better find Elizabeth before she lights out of here.
O Jezu, ileż ja się naszukam tej baby wrednej.
They fire the man?
Flying squad came and took him. You ain't gonna see him around no more.
Mogę wam tak wszystko tu pokraść? O, wow. Podwójne jakieś. Dodaję małą kasety zwiększającej zasięg. Zwiększa obrażenia. 666. Ładna cena, ładny obrazek, wszystko do siebie pasuje. O, fajne. Ale zrobimy sobie tak. Akceptuj. No i na to czekałem. Mam nadzieję, że za niedługo to wypróbujemy. Dawaj voxofon. Otworzymy go. Tu jest jeszcze amunicja do strzelby, okej.
In hand with the desk on Monday.
Chyba jakiś brzydal.
Science is the slow revelation of God's blueprint. After 2 years in the Lamb's Tower on Monument Island, he took ill with cancer of the stomach.
Myślałem, że to tylko biali będą sprzątać, ale jednak chyba nie. A gdzie mamy iść? Tam, to idziemy tu.
I prayed to the prophet, and the prophet delivered unto us a miracle through his servant Fink.
Fuck logic. Wow, maszyny robią. A, coś ci spadło, ziomuś.
I do not know if I will ever get used to a husband bound in a skeleton of metal, but better a handyman than a dead one.
A ja sobie... No, co jest? Suń dupsztala. Czemu nie mogę? Suń dupę, gościu. Nie mogę wziąć hajsu. O, <laughs> no nie. Za niefart. Wytrych. Już 10. Przy tym nie było wcale wytrychów, a teraz jest ich pod dostatkiem. Bardzo fajnie. Jemy wszystko, co tam. Co tam pucujecie?
Place of residence may be claimed as evidence.
Się gapisz.
This here is private property. You're looking for trouble because I'm more than happy to be of service.
Pieprz się. Ej, nie, nie odlatuj.
I'll count to three.
No, dawaj.
1, 2. This is on your head!
Twardy jest. Walczymy wręcz? Jeb. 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 Kombosa chcę. Jaki ma spalony? No. Meh. Oh no, oh no! Po pierwsze zmień broń, po drugie zabij. What the fuck is that? Gdzie mi coś jeszcze lata, no?
No i w dupę. Szedłem sobie, nic nie robiłem, kulturalnie, grzecznie, kurde się zachowywałem. Gdzieś jest. Ktoś jeszcze strzelał? Dobra, idziemy. Bardzo fajne. O! O nie, tylko nie ten. What? Co mnie tak...
My aim is true, as my eye is the prophet's.
Co ja mam z nim?
Reap what you sow.
Użyć do niego kruczków. Fuck, no ja mu nic z tym...
Mercy belongs to the Lord.
O! Jak mi przy... Sole, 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 widziałem sole. O! Nie, nie chcę! No dobra, I... Oj, ludzie, ludzie, życie wam niemiłe, widzę. Oddawaj moją strzelbę, bo nie chcę tej głupiej broni. Przeszukane ciało. Przeszukane ciało przeładujemy sobie. Nie ma tu nic dla mnie ciekawego? Nie ma. Do szczekacza? Cóż to jest szczekacz? Bo widzę, że on mi ją podnosi. Ta amunicja nawet nie ma... Ups. A ja nie mam tej broni, więc... Ciekawe.
Edward Teddy Taylor, a white man, 17 years old, charged with spiritual wrongdoing for performing routine daily prayers to the founding fathers, was captured by the pro-Union police force of Greenville, Texas today.
Co mi tu gwizdasz? Enter. Broń wrogów zabitych przez pułapki z wigorów zamienia się w widmowe wieżyczki. O kurde. Używaj przedmiotu. Brzmi zarąbiście.
On their way to the Greenville jail, a mob of citizens Overpowered them and took the prisoner.
Zamknij się.
Baggage
Użyj radia. Jeszcze nic nie świeci? Dobra. Let's go. Tu było jakieś ciało. Nie ma ciała. Nic do przeszukania. Skocz! To będzie do przeszukania. Ha! Wiedziałem. <clears throat> Sorry wielkie. I jeszcze jeden wytrych. Leć! A tu co się stało, co? O, widzę, że jakiś nowy wigor. Ale nim się zajmiemy w kolejnym odcinku. To nie jest nowy wigor, to jest elektryczny żokej. Zajmiemy się nim w następnym odcinku. Dzisiaj będzie krótszy, dlatego że ostatnio był trochę za długi. Ja was zapraszam do lajkowania, komentowania, jak się podobało, jak nie podobało, też powiedzcie, co się nie podobało. A jak chcecie więcej, to subskrybujcie. Subskrybujcie. Dzięki. Cześć.